Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie <coughs> Brookhavena. I tak jak wiecie, dawno, ale bardzo dawno i tu nie było. Pamiętajcie, że ja mam nick FifiB77. Możecie mnie dodać na spokojnie. <clears throat> Ja nie mogę, jaką ja mam kaszel. <clears throat> Ja cię. Idziemy sobie, no, bo kilka update'ów zrobili. Czekajcie. To. Pastry Shopa. Jak coś, to tam nie słuchajcie, co tam gada. <coughs> Chodzimy. Wejdziemy sobie nie tu, bo ja tu grałem od nuba. Tu. <coughs> Chodzimy. <coughs> O! Się zrobił domek. Zobaczcie, co możemy zrobić. O! Co by tu wybrać? Napiszcie w komentarzu, co by wybrać. Czy powódź, ogień, inwazję, robaki, alien. W ogóle alien. <coughs> Ogień to...
Jo. O dobra, uciekamy. Wracamy na O lol. Patrzcie to. N, N, N. Dobra, dajemy sklepa spożywczego. I tylko. I ja. Dobra, trzymam tablet na nosie i tyle. Dyrektora damy. Pamiętajcie, przestawiłem daty piosenki Filip Niebieskie 1. Przestawiłem daty. Piosenka będzie za tydzień w sobotę 5 kwietnia. Pokażemy wam coś. Mega kozacki trik. Z drugiej <clears throat> strony. Wiecie, coś <clears throat> o co takiego, patrzcie. Ja nie mogę, jak to się ciężko. O, i jakoś o tak. O. Jest! Udało się. Jakoś. Bierzecie sobie to. Stawiamy jedno i drugie. I bierzemy tutaj. Bierzemy czerwony. <clears throat> Stawiamy, niech się dymi. <clears throat> I kozacki trik. <clears throat> Widzowie, mam do was takie pytanie. Czy chcecie <clears throat> serię Wielkanoc? Napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie. Zostawcie lajka albo suba. Jeśli macie już suba i lajka, napiszcie komentarz. Tak albo nie. Wybiorę tak i wam przypnę serduszko. Jak ktoś napisze nie, to ja nie przypnę serduszka. Czy nieważne, co to jest. Widzowie, pamiętajcie, <clears throat> kolejny odcinek będzie po piosence. Moja piosenka będzie <clears throat> o 14, 15, 14, 15, 16, to najwyżej 16 będzie piosenka, a odcinek będzie po piosence i tyle. To dzisiaj na tyle. <clears throat> Bajo.